Cześć z lasu. Dzisiaj na szybko idziemy sprawdzić, czy nic się nie zmieniło. Jesień w pełni. Miłego oglądania. To miejsce znacie z moich filmów, często tu bywam. Mniej więcej tutaj kiedyś jadłem śniadanie. Normalnie historyczne miejsce. Ale dzisiaj nie ma na to czasu. Lecimy dalej. Lekko zboczyłem z trasy i zobaczcie, co znalazłem. Kolejne jezioro. Dzisiaj taki bardziej szorcik, krótki wypadzik w ramach szybkiego marszu. Pogoda już się załamuje, nie jest tak pięknie, jak było do tej pory. Silniejszy wiatr, ale to nie przeszkadza. Idziemy zobaczyć, zrobić jakąś małą sesję zdjęciową. Pamiętacie z poprzedniego odcinka? Pamiętacie czy nie pamiętacie? Cisza, spokój. Dobra miejscówka.
Okej, szybka sesja fotograficzna. Trzeba mieć co wrzucać na Facebooka, Instagram. Koniec sympatycznego wypadu do lasu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Jak na razie nie możemy dobić do 100. Trzeba będzie jakiś marketing wprowadzić. Czas wracać, bo zaczyna padać. Pogoda nie rozpieszcza, ale czego się nie robi dla świeżego powietrza. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeszcze raz Was pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia niebawem.